Dzisiaj będą sami samce alfa.
Nie no. Siema, siema, to jest KacPas, a ja was witam gorąco na kolejnym odcinku ze mną są... Dołączył kurwa teraz, a zapomniałem.
Nie, dobra, spoko, jeśli tak to już idę, bo... Mówiłem, że chwilę poczekam.
Hypixel, hypixel, odpalę hypixel.
Nie, już nie, już mamy maksa.
Tak.
Masz maksa? Dobra, dobra, to ja idę robić swoje.
Mamy full.
Spoko, spoko, bro, spoko, bro.
Siema, siema, to jest KacPas, a ja was witam gorąco na kolejnym odcinku ze mną są takie osobistości jak Chiterito.
Siema.
Ze mną jest K four mixxx, także gościnie.
Siema, siema.
Ze mną jest tu jeszcze Kuba.
Jak się wyłączało klawisze trwałe?
Nie wiem, Timo.
Siema, siema.
I Prawdziwy samiec alfa.
Owocek. Tak, i samiec alfa numero duo Sosdu.
Yeah.
A za nami jeszcze się ukrywa Luna Fun, która tam sobie siedzi.
beta.
Chciałem, chciałem ją pokazać.
Chcesz się przywitać może? Cześć? Powiedzieć?
Chodź.
Wstydzi się.
Którym się strzela?
Wstydzi się, no niestety. Ale Luna na przykład jest wspierającą, więc dzięki, że wspierasz i zachęcam was także do wspierania.
Sadkę.
Dobra, moja ekipka, dzisiaj gramy w Party Gamesy, więc trzy cztery, samce alfa i... Oczywiście Luna Fun.
Uuu!
Uuu!
Siema, siemka widzowie!
Ja widzowie, what's up?
What's up?
Witamy! Dzisiaj sobie, dzisiaj sobie zagramy w Bed Wars, quality content, dzisiaj sobie zagramy w Bed Wars, niezniszczalna baza.
Niezniszczalna baza w Minecraft. Podziemna w dodatku z
Minecraft
Na, na Party Gamesach, Minecraft Bedwars, na, na Party Gamesach.
Dobra, a tak serio, zaczynamy i mamy na świnie serio.
Dobra, gdzie jest Sosdu? Fokus Sosdu. Luna, po co się tu prawdziwy samiec alfa biegnie, dzięki.
Nie no, fo- Fokus, y, owocek oczywiście, bo to Ten, y, Dobra, o,
A, pewnie, że ta, bo co? O, to do mnie strzela, ty! O, ty, dobra.
Dobrze, Luna, króciutko z nim.
<laughs> Ale fokusy lecą, dobra, od was.
Dobrze. O nie! Fuck.
Ale czy mi zabrałeś killa?
Ale że fokusy na mnie lecą, nie chce mi się.
Gdzie jest? No, do, dobrze, dobrze, panowie, tylko... Czekaj, kto jest pierwszy? Dobra, no, teraz fokus na Sosdu.
E, fokus Sosdu.
No bo jest pierwszy w tabeli, halo. O, teraz Timo.
Chodź,
Jest, chodź, Timo.
Wywalajcie ode mnie!
No, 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 na niego, no, na niego.
Ale głośno to jest.
Ale unika! Ja pierdzielę. Wiesz,
Ej, ty, bo ja nie wiem nikogo zabić. O, jest, pierwszy, oj,
Nie, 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 nie będę, nie dam się tak łatwo zabić.
Owocek jest pierwszy.
Ale skupienie.
No i umarłem.
Ale nie!
Ten już, ty masz Minecrafta na dwa procent.
Ale czy ty dajesz?
Może każdy masz po dwa fragi. Timosz ma trzy?
Nie no, halo, no dajcie się zabić, no.
On, on kasuje cały czas, on fragi kradnie.
Ej, KacPas, ej,
Ale głośna jest ta gra.
Nie no, we, ja, nie, ja mam Ceza, weź mnie zostaw.
Ja mam Zeza,
No, ja też mam Zeza. No cześć, cześć.
Kamix!
Taktyczna świnka.
Obiłem ją całą, a ty żeś se podszedł i ją zabiłeś. A jesteś
Dobra, nie wiem, ej, bo ja...
To jest taktyczne zagranie. Joj, dobra, taktyczne.
Taktyczne jest twoja stara na basenie.
Ojoj, nie wiedziałem. Dobra.
Nie wiedziałem.
Nie wiedziałem, co za... Byli w totalnym szoku.
Kto Dobra, team, jesteś walony w tym momencie.
KacPas.
No i...
Co? Siedem? On miał cztery przed chwilą.
Dobra, Luna, umrzyj.
Dobra, dzięki Luna za fraga.
Nie no.
A,
Dobra, trzeci.
A, super.
ej, k k
Da.
Dobra, nie chwal się internetem, inni może nie mają.
Da, trampolina. Panie, no panie, nie chwal się pan. Nie, nie bądź burżujem.
Burżuazja.
Jak dostaję zero? Dobra, to sobie wezmę booster i polecę.
No bo nie umiesz dać punktów na Minecraft to trampolina.
Minecraft, Minecraft trampolina.
Proszę, proszę, Minecraft tram... No jest. No i Minecraft trampolinka.
Ma, ma, trampolina w Minecraft. Najnowszy.
Ej, ty...
Największa trampolina w Minecraft na polskim YouTubie.
Tego jeszcze nie było. Oj, tam Luna Fan widzę, że poleciała. Ostro.
Skoczyli, skoczyliśmy na najniższą.
Luna robi na
Nie no, ale mi ten
O!
Super się bawisz, ale...
Sosdu zabiera, Boże.
A, bez kitu, Sosdu kradnie.
Do reporta.
Elegancko.
No... Ale mi się nie chce.
A te boostery są ciulowe.
Nie, cheater!
No są zbugowane mega.
No tak strasznie.
O,
Naprawdę sekundę by
A!
Jak?
brakowało i bym był?
Jak?
No też.
Ja
Nie no.
ale oro.
pierdzielę.
Timo
Trzecie miejsce.
Jak ja...
największy tryhard na polskim YouTubie gra Party
Ja gram z jakimiś...
Nie.
Gamesy.
Gram z jakimiś tryhardami normalnie.
O, kurczaczki, czemu w takim...
Tak, kwestia jeden szesnaście i koło wywola na dół.
Zbugowany tryb. Ja.
<laughs>
No to no sadgę.
Tak? Co, że na jedno się wywala w dół?
Tak.
No bo tak jest po prostu.
Jakim cudem KacPas jest pierwszy?
Na szesnaście nie można kucać.
Wytyfy.
Super, zarąbisty tryb. Ej, lag jest?
Bo nie, to jest najgorszy tryb, jaki powstał.
Nie, do ciebie, do ciebie Stevenson poleciał w lewo.
Ale miałem laga.
U!
Najgor...
No i... Ty co jest? Ale lagi są tu.
Leć, kurczaku, leć. Bro. Dobra. Go, go, go.
No nie no.
Go, go, power! O, dobra.
Go, go, Kura Ranger.
Omijam driftem biedę.
Driftem! O, miałem driftem biedę, dobra.
Pa, driftujemy, driftujesz kurczakiem.
Ale kolejne, ale kolejne, dobra. O, ale seria! Oj.
Ale seria. O, leci, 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 leci. Leci. Kurczak. Go, go, go. Fuck.
Omijam driftem biedę.
No może jakiś KacPas wyprzedzić, no kim jest jakiś KacPas?
Skusku, omijam driftem biedę.
Ja się wyprzedzę. Ja pier...
Nie!
Ale zapierdział tym kurczakiem.
Nie! Nie, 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 nie!
Nie!
S?
Tak, zwolniłem.
Dobra, to ja sobie, proszę. Ja szybko sobie...
Szybko, szybko.
Dobrze.
Omijam driftem biedę. Skusku, omijam driftem biedę.
Nie! Co znowu nie wyprzedził mnie jeszcze pod koniec.
Dobra, personalnie, pierwsze miejsce.
Drugie miejsce.
Chyba.
Omijam driftem kaca.
Co?
Pierwsze
Nie!
Ej, czemu nie zaliczyło?
miejsce, let's go!
Co?
Czemu mnie nie zaliczyło?
Pierwsze miejsce, let's go!
Bez sensu.
Omijam driftem biedę.
Nie! Jak on to zrobił?
Dobra, ej, jak mnie nie zaliczyło? Co jest?
Dobra, Timo, mam pierwsze i drugie miejsce.
Pewnie tam namierzyłeś.
Omijam driftem biedę.
O.
F pięć polecam.
Mam różową tego, mam różową owcę, już jesteście przegrani.
Okej. Jesteście przegrani, mam białą.
Dobra. Timo.
Moc białe, białych.
Wziął!
Niu.
Dobra, jedna padła chyba. Wziął!
Ranka spas.
Niu, cześć, cześć, cześć. Okej, to ten. O, widzę.
Aha, wysiadło mi z owcy. Wysiadło mi z owcy.
Dobra, oni... Jak wysiadli, jak wysiadli są?
Aha, naprawdę wjechałem sobie w ścianę, sam w siebie.
Hypixel polecam.
Aha! No nie wiem! Jest takie ja mam lagi! Ej, co jest teraz tak bez kapy? Ja się obróciłam i umarłem.
A, bo mo można na siebie.
No bo nie możesz wejść na twoją linię.
No też nie można swoją. To jest najlepsze.
No, super. Super, chciałem takie super tego. No.
sto osiemdziesiąt drift.
Bez kitu, a to jakiś kamień se idzie.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. Co się stało?
Co jest? Ej, ka- jak ty go? Ej, KacPas, to mogłeś przeżyć.
No, A wytyfy.
Aha, co tam, Kamil?
<laughs> Wytyfy. Co tu się od...
Nic.
Ja nie bawiło.
No to.
To tutaj, okej, go.
Dobra.
Zobaczmy.
E.
O. E,
Ej, u was też biegnie sama owca?
tak.
Ej, co to było?
To...
O, Kamil.
Nie, ale ja ostatnio y, grałem z kolegami, y, nie z kolegą w sensie, i on y, jakby biegał bez owcy, w sensie, w sensie
Owca
Laga, weszłam w owce i nie mogłam się ruszyć.
spadł z tej owcy, nie? I biegał normalnie bez owcy i tak to wygrał łatwo.
Backpixel.
Ej, ale kumacie, że przez to, że Lunę wywaliło i on że podkosił, ale owca i tak cały czas biegał do przodu, dlatego że umarł.
Bug, lag pixel. Dobra, gdzie to jest?
Kamel.
O, pada śnieg.
Dobra, ja się od was odwracam, ja jestem swoją prywatną
Siema, cheater.
No siema, Luna.
platformę.
Patrz, tam jest introwertyk, siedzi sobie sam. Nie ma przyjaciół.
Mhm.
Bru.
Dobra, trzeba do samicy podejść.
Okej, dobra, stałem się.
Dobra, zamiana.
Siema tam.
Oddala. O, siema.
<laughs> Cześć.
Ja.
Siema, ale się oddaliłem.
Ej, to jest poza mapą, wytyfy.
To teraz ty ją bierzesz.
Okej, okej. <laughs> Dzielimy po pół.
Dobra, ja nie przeszkadzam.
Dzielimy po pół, co jest?
Siema.
Siema.
One, ja ją mam od środy, od, od, od poniedziałku do czwartku, ona, a on ma od piątku
Kurde.
Dobra, dziś...
do so,
A
E...
so, niedzieli.
cześć, cześć, e, ja tu
O, siema, e...
Czekajcie!
gościnnie.
Dobra.
Ja tu gościnnie.
<laughs> O, to KacPas. KacPas nas też?
E, nie no, podzieli.
Możemy się podzielić. O, KacPas, zaraz ja się...
No cześć, o,
O, siema, siema, co
O, hejka.
no tak.
u ciebie?
Cześć, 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 no ej.
O, <laughs> jest tak.
Dobra, ej, bo wiecie, że zaraz będziemy niebezpieczni.
Siema, chłopaki. Co tam u was? Męski wieczór dzisiaj.
Dzisiaj męski wieczór.
Męski wieczór.
Dobra, my tutaj mamy swoje.
Dobra, ja, ja idę sam <laughs> od was. Siema.
O, zdążył. Męski wieczorek. Będzie.
Cześć.
O, Timo. O, Sosdu jeszcze złapał się.
Hello, hello.
<laughs> Siema.
A, teraz, gdzie jest? Wytwy.
Tylko jedno jest!
O kurde!
A z-
Ej,
Ta, to było niebezpieczne.
nie.
to, to było niebezpieczne. A, go,
Która może się bić?
Dzięki za boosta.
go, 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 go.
Proszę mnie nie bić!
Kurde! No
Super, że mnie cofło!
Da,
nie, no akurat trójka
Super!
da, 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 da,
została.
Super, że mnie cofło trzy razy!
dobry, dobry.
Super, że mnie cofło trzy razy.
A, a Lunę będziecie bić? Kobietę? Ale jesteście patologią.
Ale że... Dobra, Timo, Timo to męski bo...
Nie, o ty Timo, o ty.
Tam
Y, damski bokser.
Nie.
bokserzy się znaleźli.
No chodź.
Co?
Timo
Fuck, fuck, fuck.
Damski bokserzy.
damski bokser. No jeszcze, a że KacPas, dobra, jaki damski bokser, nie wiem.
Nie. Nie no.
No, że kobiety bijesz?
Ale co wy chcecie ode mnie?
Dobra, o, kobiet się nie bije, bro.
O się.
Bro, kobiet się nie bije.
Dobra, jesteście dziwni, dziwni.
Kobiety się szanuje.
Jesteście inni, inni
Bez kitu.
Jesteście inni.
jesteście. Inni jesteście.
Timo bije kobiety, no.
No, bez kitu, jak może, jak może
No co, bijesz kobiety?
Jesteście inni.
KacPasa.
Ja pierdzielę, inni jesteście.
Minus pięćdziesiąt pierwsze, dobra.
Minus pięćdziesiąt, no też fajnie.
Dobra, ja będę spamił po prostu.
Ja trzy pod rząd minus pięćdziesiąt wolnałem życie.
To też, to jest...
No i kolejne minus pięćdziesiąt, okej.
To jest bardzo fajny ten wynik.
Dzięki.
Nie, to z mojej wyrzuty. No i kolejne minus pięćdziesiąt, o, personalnie.
Fuck! Minus pięćdziesiąt.
Oj, oj, znowu. Luna, Luna postanowiła awczyć.
Teraz?
Tak. No i...
Luna nie lubi zabijać zwierząt.
No ona jest vege chyba i zamknęła oczy.
Nie.
Ona nie może na to patrzeć.
Naprawdę trzy pod rząd minus pięćdziesiąt, a już byłem pierwszy.
No ale że... Dobra, i cię Kuba, obroniłam się przez minus pięćdziesiąt.
Dobra.
Dobra, ile... Fuck, ale koksicie.
No nie, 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 nie.
Fuck, nie, minus pięćdziesiąt. Bez kitu, ona jest, Ona jest vege chyba.
dwadzieścia jeden punktów, coraz lepiej mi idzie. No właśnie tak, i ona, ona zamknęła oczy, ona zamknęła oczy i nie, patrzy.
Nie, nie, nie Nie można Nie można to patrzeć.
tego. Tak, i na, na następnej grze po prostu będzie sobie tego.
Brawo,
No trzeba jedzenie uzbierać w końcu jakieś.
Yes!
O, jeszcze się złapałem, jest.
Let's go, drugie
Dobra, jeszcze dwie gierki.
O, to lubię, to lubię, kraftowanko.
O nie, tylko nie kraftowanie, nie.
Kraftowanko jest zarąbiste.
Nie jest fajne. Okej.
To jest fajne właśnie.
Okay. Złoto.
Nie ma złota.
Ej, waj, waj, gdzie jest złoto? Ja pierdzielę, szybko.
Kurde! Dobra, pierwsza.
O, zapomniałem, że to trzeba skraftować, o Boże.
Fuck! Y, numpad! <laughs> Działa.
No! Nie teraz!
Oho. Wołają go na jedzenie.
Nie.
I suppose, nie, nie wiem. Nie wnikam wam tam do domu, wam nie wchodzę.
Kłamie!
O nie, wcale nie byłem u cheatera w domu. Nie wiem, jak tam ma.
No on jest mieszka pod moimi schodami.
Co? A tam wiesz, jak jest ten schody, co nie? To jest taka piwniczka. Tam się przechowuje ludzi. Znaczy, <laughs> rzeczy.
Każdy już naprawdę.
Mm, tak było, bez kitu, nie zmyślam. Dobra. E, jak wam idzie? Bo ja na przykład...
Gównianie, zapomniałem, że to trzeba skraftować.
Oj, aż tak
No co ty?
Skończyłem już.
Ja na przykład bardzo dużo rzeczy było związanych z, po- z pociągami, moim zdaniem.
A ja skończyłem sobie drugi.
Ojoj.
Ogółem no to ja zauważyłem, że ja zawsze... Powiem tak.
Bez
Nie,
Wie, wiecie co jest na
sensu.
no.
tym trybie przydatne? Jak ja mam przykład, jak zamiast dziewiątki mam F na przykład.
No wiem, właśnie to jest fajne.
Dobra. No to...
No i co? I teraz najwięksi bossowie się odpalają.
No, bo wspomnę, że kto jest najlepszym łucznikiem na serwerze?
Nie, lub, nie lubię, jak się cel tak rusza.
Elfy.
Nienawidzę tego.
Elfy jakieś głupie, nieśmieszne.
Grobara, grasz w Fortnite'a, to wiesz, jak strzelać.
No ale że mi cały czas zabiera Sosdu? O, no i zaje fajnie.
Dobra. Dobra, go, go, go.
Macie, że brat mi przyjdzie, żeby go, że zwrócić mi portfel z biurka?
O.
Bez kapy.
<laughs> Chłopcy, ten zamachowiec.
Ten portfel.
Oddajcie.
A że Sosdu masz trzydzieści?
Jak to? Nie no. Wszyscy tak strzelałem tego jednego ziomka.
No to zależy, ja zamiast tego T N T trafiłem tego. No i zno... Jak oni bronią!
Co jest? A i nic nie trafiam teraz. Nie.
Ja nic nie widzę.
A jak trafiam, to to przenika przez nich.
No.
A im tak między nogami wlatuje idealnie. Albo jak mam trafić, to... O!
O.
No, kto tak
Nie.
No nie no, owocek!
Nigdy nie widziałem, nie, nie lubiłem tego trybu, szczerze.
Nic nie mogę trafić.
Lubię strzelać z łuku w ludzi, ale nie potwory.
No co jest? Jedziesz
Nie.
Ja miałam tylko osiem
Ale zawadka... Dobra, jakie oro.
O nie. Dobra, kto kogo tu ma pierwszy?
Dobra, drugi.
Dru Tak?
Pierwszy.
O fuck, dobra, no to jeszcze widzimy się na jednej rundce na dzisiaj i to będzie tyle.
To co, druga runda?
Siema, widzowie!
Siema, widzowie, witam wszystkich w drugiej rundzie, rundzie. W tej rundzie wygram na pewno.
Tak, tak, tak.
Tak, witamy serdecznie. A tak, no to co, m- ogólnie ze względu na to, że prowadzimy odcinek, to
Fokus Sosdu.
Ale jaki
może...
Nie no, nie fokusujcie się na mnie.
fokus leci! Nie, dobra, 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 nie! Nie, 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 nie gram, nie
O, dobra.
Nie,
gram, nie gram to, nie gram to, nie gram
Dobrze, dobrze, dobrze.
Na mnie.
Rzucon, elegant.
Nie, no,
Dwóch typa się na mnie rzuciło, albo trzech nawet.
Nie, Luna.
Kubę, Kubę fokusujcie, bo Kuba od razu na mnie się
Do, dobra.
Ty, co, co, co? Jak ja KacPasa nawalałem, ty jesteś chory.
Nie, nie no, dobra. Ogólnie z-
Ej, kumacie, Kuba do mnie. Ej, kumacie, Kuba drze się na cały, na cały regulator fokus
Nie, nie cheater, nie, nie cheater, nie, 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 cheater.
Won!
Cheater, nie, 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 nie.
Czajcie to, że jak się gra zaczęła, to Teemo i Kamil zaczęli do mnie nawalać
Won!
Won, won, won,
śnieżek, i
A, a do mnie KacPas i Kuba.
Nie.
Owoc, ale nie wiem.
Nie nawalałem do KacPasa!
Byłeś przed moim ekranem.
Ty jesteś pijany.
Dobra.
We mnie zacząć napieprzać i KacPas ze mną.
Co?
Byłeś przed moim ekranem, później
KacPasa!
Nie przekrzykujcie się już, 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 już.
sobie poszłem, siedział.
Ogólnie ze względu na to, że Timo wygrał, to jaki, chcia jaki chciałbyś komentarz do serduszkowania?
Ale na Kuba się na mnie fokusuje od razu.
Wygram następną grę.
W twoich snach.
Nie, beznadziejny, beznadziejny, nie, do bana jesteś, do bana jesteś.
No to w twoich snach, no to nie, no to napiszcie komentarz, wygram jeszcze raz, a Timo przypnie wam serduszko.
Jest!
O, elegancko, dobra.
Nie przypnie, bo nie ma, bo nie ma, nie ma ekwipunku.
I, i teraz, o, cheater wygra, o tutaj, tutaj już zobaczymy, zobaczymy, czy wygrasz następnym.
Eee, no nie wiem.
Widzowie, posłuchajcie mnie. Nie wprowadźcie się w błąd, tak naprawdę nie da się serdusz...
Jesteśmy...
Yy, osoba, która
O, cheater, cheater, fajnie, że
Widzowie!
jest niby wydaje.
z owcy zszedłeś.
Nie no.
Widzowie, widzowie, nie dajcie się!
Tylko KacPas umie serduszkować.
Widzowie, pomoc, pomoc, jesteśmy przetrzymywani przez tajną korporację KacPas, więc trzeba pomocy nam, widzowie.
Kac, KacSquad.
Ale zbugowane to jest.
KacPas Industries.
O, dobra, jest owocek jednak nie chce.
Ej, bo znowu jest ta taka owca, taka e, lewi, taka, wiecie,
<laughs>
Gitara.
ghost, ba, ten.
Owoc, weź się ode mnie odczep, proszę cię, żyjmy w spokoju.
Szansa, zdecydowałem ciebie.
Dobra, no to cię zabiję.
No, o, co?
Dobra.
Ej, jaka? O, ale, ale nie, dobra, to było głupie.
<laughs> To była telepatia moja!
Ja sta...
Ale gościu, ty się zabijesz o ścianę też.
Szukam przyjaciół.
Ale jak się rozbiłeś tą skórę, skręciłem. <laughs> Ale dla... Kocham Hypixela.
To jest.
Kocham Hypixel, to jest mój ulubiony serwer Minecraft.
Tak, zawsze na nim gram, codziennie.
Pamiętajcie, widzowie.
Największy.
Okej.
Bez kitu.
The server is huge.
Fuck, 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 fuck. Nie! Nie! Nie wyrobiłem się na tym małym zakręcie.
Timo, skręć na zakręcie w prawo.
No bro, nie no.
Tak, to faktyka.
Co tam się dzieje?
Dobra, zamykamy Kubę. Dobra, Esunia.
Patrzcie, ej, bo patrzcie, Timo, o nie.
No ja...
Timo, dajesz.
Dobra.
dwa I Q są.
Timo, skręć w lewo.
Dajesz sozu.
Omian driftem biedę, skusku, omian driftem biedę, skusku.
Ale jeżdżą. Ten co wzorki robi.
Ej, zróbmy. Czekaj, siup.
Timo.
<laughs>
<laughs>
Timo od dzieciństwa jeździ na owcy, widać, że ma doświadczenie.
No widać doświadczenie.
Tak, normalnie.
Nie no, grał Snake'a grał jak, jak
Timo mieszka na wsi.
<laughs> Na wsi gra.
On się Snake'a ćwiczył, żeby wygrać turnieje.
Grało się. Na starej Noki się grało. Pykał godzinami pewnie, jak ta mama mu dała.
Albo, ca albo cały czas jeździł na barana na swoim starym.
dawaj.
Nie, nie wytrzymał.
Ojej.
Nie no.
Nie.
Nie mieszajmy tutaj sławnego twi- Twitch streamera, który został odbanowany.
napięcia.
Dobra.
No to Timo tu się kończy.
No i sos do no i sos do dead.
Nie.
Jakie kończy?
Co, on skoczył?
Dobra, sos sos dead, sos dead.
On przeskoczył siebie? No joj.
To było głupie sos do kurde.
Kurde, Timo to jednak jest professional player.
Nie miałem gdzie pójść.
Jak
No nie, no kto wymyślił ten tryb gry?
Czemu, czemu, czemu go żeśmy wzięli? <laughs> Chłopaki.
Nie, to nie tyle co, czemu, czemu ty ma, czemu takie słabe tryby losuje?
Tak.
Bez kitu.
W sensie, kto, kto lubi R P G?
Bez kitu. Jak, jakiś by się przydał.
Lubicie R P G?
To jest strasznie ciężkie, ale na swój sposób ma urok. A ja
No super był, na przykład fajny by był spliff tutaj moim zdaniem.
O, o, plus jeden.
Ale mam lagi, tak serio. Jak, ile mam pingu?
Hypixelu?
Cheater, chodź tu!
Nie!
Ja na Hypixel mam sto czterdzieści.
Ale że ktoś mi fraga zabrał?
pingu.
Nie, kto zabił Kamiksa? Nienawidzę tej osoby.
No nie no, Luna musiała na sfokusować.
Nic nie słyszałeś, nic nie widziałeś.
Dobra, KacPas, masz bana.
A wiesz, że cię zabiłem.
Kurde, Sosdu.
Ale czemu mi wszyscy biją?
Chodź Sosdu. Dobrze. Okej, jest szansa. Jest nadzieja.
No i skoczysz ty kiedyś tym ludzikiem, czy nie? No i się skoczyć nie chce!
Dobra.
No skocz, no nie wiem!
Ej. Ej, ten Timo to serio jest jakiś spocony. Grałeś w Party Games czy coś? Gdzie on jest?
Dawno nie grałem.
Snake'a, potem inne jeszcze gierki zaczął grać.
Nie, wiesz, inaczej on połowę życia spędził w Minecraft, więc wiesz, to jest taki...
No, możliwe.
Tak, no. Kurde.
To jest taki chłopczyk, co tylko gra w Minecraft.
Ała! Kuba!
Nie wiem, no skocz tym ludzikiem kiedyś, proszę!
No, skacz! Skacz!
Ja mam dwa F P S-y!
Czemu to nie...
A ja mam dwa tysiące pingu!
dwieście czterdzieści.
Czemu to nie chce skakać?
No bez kitu, no klikam tą spację! O, skoczyło mnie.
O!
Siema, KacPas.
Nie, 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 nie. Ja też nawalę spację.
Dobra, będę nawalał tą spację, póki mi nie odpadnie.
Tytanowa spacja!
No nie wiem.
Uh!
Ah, let's go!
To wygrał.
Timo!
Ale że, że
Ojo.
Let's go!
to było moim honorowym zabiciem.
Dobra, najgorsza gra. Ja lubię jej.
Okej, to jest...
No właśnie sfokusowałeś się na mnie. Tak, godzina przejmie przez pół mapy, dobra.
Gdzie, gdzie, a tu.
Tak samo jak na Mateusza Usmolaksa się sfokusowałam.
Ojoj, dobra. Go dalej. E, lecimy.
Myślałem, że to ci już skończył, bo to ten wyszedł z partu po prostu. Bajo jajo.
Okej, jest.
Pogut.
Dobra. Trzeci.
To? Już?
Ja muszę iść. Kuba to baja, Kuba, dobra. Kuba niestety musi nas opuścić. Smutne.
Dobrze, profesjonalnie, ostatni.
A Timo to jest tryhard jakiś. A KacPas to po prostu leci na farcie.
Nie, ja ci powiem, że jeżeli chodzi o klikanie jedynek, to jest włóczony, bo scroll mi nie działa.
O, to jest fajny tryb.
Ja nie korzystam ze scrolla praktycznie.
Bez kitu, kto korzysta normalnie z scrolla?
Też, e, nie, światło mi się zepsuł. Szybko, renderujcie się, czanki.
W sensie, myślę, że czemu mam na przykład, mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć to jest R, sześć mam normalnie, siedem to jest V, osiem to jest G, a dziewięć to jest F.
Nie, czemu to jest tak ciemno?
Wiesz, jak to się przy, przy kraftowaniu to się giga przydaje moim zdaniem.
Nie. Nie wiem, ja na przykład mam tak, że yy, czekaj, dziewiątkę mam na X, yy, na siódemkę mam na R, ósemkę mam na... nie wiem na co mam, nie?
Kiedy masz rosyjską klawiaturę i nie wiadomo, o co chodzi.
Nie. Oho, używałeś kiedyś cyrylicy?
Ty tu...
Nie, bo kiedyś miałem rosyjską klawiaturę, ale zmieniłem.
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
O nie.
To?
Jest trzeci!
Jest,
O!
Nie!
jest.
Jak?
Jest, przegoniłem. To jest mój, to jest mój tryb.
Jak wy jeszcze mieliście teren?
Ja zawsze, ja zawsze jakoś to wygrywam.
O, nie lubię tego.
A, super, że mnie zbugowało i się ruszyć nie mogę.
Nie no, przez chwilkę, okej. Oczywiście bez F pięć, proszę.
To, coś.
Patrz, ty masz pierwszy, halo, musimy go przegonić.
No to dobra.
Sosdu, chodź szybko, trzeba go przegonić. Nie może, nie możemy pozwolić mu wygrać.
No dobra.
Wszystko kwestia fartu.
A, no.
Mm, oh shit, zgubiłem się, nie tak.
Nienawidzę tego trybu.
Nie!
Dobra, to
Ja też nie.
No.
mnie naprowadziłeś.
S?
Kurde.
No nie, no czwarty będę.
Trzeci?
O,
A ja
To Luna troluje!
ostatni?
byłem pierwszy, owoc.
O, siema Timo!
No wiem, widziałem cię. Bo...
Luna, jaki under, underdog.
Nieważne.
Gdzie to jest światełko? O, jest, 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 jest. Dobra.
KacPas, mam pytanie, chcesz wejść F pięć?
Szybciutko.
Widzę w tunelu światełko.
Bez, nie, bez F pięć grałem.
No to jesteś nubkiem.
A, to jest nubkiem.
Noob.
Bez kitu.
No tak, nie no, ja powiedziałem tak profesjonalnie, gram bez F pięć.
Ty, a Timo, Timo sko- Ej, bo Timo jeszcze nie skończył chyba, czy skończył?
Timo jesteś skończył.
No bo ja nie lubię tego trybu!
Ale nubek,
A, jaki
Dobra, pa, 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 pa,
dobra.
lamus.
pa, cheater, pa, cheater, dajesz, dajesz cheater.
Gdzie on jest?
Znaczy, czy to ostatni.
Bez sensu.
Luna, czemu Lunie nie zaliczyła? A, Luna została zabita!
Nie,
Nie,
Myślę, że ona wygrała.
najgorzej.
nienawidzę strzelać do zombie, nienawidzę tego.
Gdzie ma owocek? Że cię nie mogę strzelić. No nie. Ta, to się nie dzieje. O, dobra, jednak się dzieje. Jednak zajebiście idzie.
Co jest? Sosdu? Uspokój się. No, Luna, widzę, że co już tam dzieje.
No gdzie są jakieś złote? O, chodźcie złotka moje. Dziękuję.
Dobra, no to... Dobra, kiedyś się trzeba włożyć z łuku strzelać. Przydałoby się.
W sensie ja, mi najłatwiej idzie, jeśli trafić te da- najdalsze, bez kapy.
Na bedach bardzo lubię strzelać z łuku, ale na tym trybie nie.
A ja praktycznie w ogóle nie strzelam z łuku na Bed Warsach, a tu jakoś mi idzie strasznie słabo.
Mhm.
Jeszcze. Okej.
Mi się tak dobrze strzela do tych dalekich. No i ostatni...
Dobra.
Nie, o
Chociaż drugi.
Mm.
nie.
Mordzia.
Wow, tylko dwa punkty
Chociaż drugi.
No.
zdobyłam.
Co to już wygrał chyba, no.
Dobra. I to, o, trampolin na koniec, okej.
Tak, teraz nawet nie muszę zdobywać punktów, i tak mnie nikt nie prześcignie.
Czekaj. Nie.
Więc wygrałem!
A. Dobra, walka o drugie, trzecie.
Ale żeby uzasadnić moje zwycięstwo, jeszcze tu was zniszczę.
Nie, nie pozwolić mu na to.
Zostaniecie oficjalnie znockowani.
Niech, niech, niech ma to, co?
Co?
Znockowani? Nocek, co?
Patrzcie, dziesięć punktów! Siu!
O, to Sosdu organizuje nockę z powodu swojej wygranej.
Tak, zapraszam.
Nockę, nocka u Sosdu.
Noc w domu Sosdu i jego ekipy.
Ej, bez kitu. Noc w domu Sosdu było strasznie.
<laughs>
Już to widzę.
Tego nikt się nie spodziewał.
Zapraszam kobiety.
A tak, o, przeprosiłem KacPasa, dzięki za drugie miejsce.
Ej, tak. O nie.
Ale to nawet trzecie miałem.
Dobrze, więc wygrałem!
Nie, co
Ty nie, Timo...
O trzecie miejsce.
Okej, to teraz widzimy się na zakończeniu.
O!
Dzięki, że oglądaliście do końca, nie zapomnijcie o pozytywnej energii, łapce i subskrypcji.
Jestem.
No i ze mną y, był y, Sosdu, który się powita jeszcze u siebie na odcinku, jeżeli zrobi kiedyś odcinek.
Arr.
Y, ze mną był A samiec Alfa Owocek.
Siema, ziomy, cześć.
Y, ten, który, no niestety nie udało mu się wygrać Timo.
Koniec beta.
Ej, wygrałem raz, ej, tak
No raz,
Ja drugi chyba.
chyba.
ale nie, drugi, ale drugi raz już nie wygrać. Kamik z nami jeszcze był.
Siema!
Citerito!
Którym się strzela?
<laughs> Który się strzela. No i oczywiście tam jeszcze w rogu luna fun.
Piąty.
Pożegnaj się na koniec i... No, no powiedz coś jeszcze. Powiedz cześć. Halo, głos.
Cześć.
Nie, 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 nie powie. No dobra, mamy nie mowę. Dobra, więc trzy, cztery, bajo!